Przecudowna ryba. I mam nadzieję, że ona siedzi. Siedzi, ale będzie. Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo kropka p l. A więc dzisiaj znowu szczupak, znowu szczupak, znowu katamaran i casting i mam nadzieję na szczupaki. Może nie będę chciał wielkich szczupaków, chcę ogólnie połowić szczupaki. Pogoda, jak widać, delikatnie jeszcze pochmurno, e, ale już tam w oddali wstaje słonko, także będzie dobrze, chociaż ma być spory wiatr. Także nie będzie różowo i łatwo. Ciśnienie bardzo, bardzo wysokie, tysiąc dwadzieścia. Także grubo. Z chmurami będzie tak na przemian. Zobaczymy, może będzie bardziej słonko, ale to z tą pogodą nigdy nic nie wiadomo. Czy będą gryzły? Mam nadzieję, bo chciałbym połowić fajnie i zawsze wypływam z nadzieją, to jest ten dzień, w którym złowię fajną rybę, piękną rybę albo bardzo dużo ryb. Także zaczynam, a Was zapraszam do subskrypcji na inne filmy, na których są piękne szczupaki, sandacze, karpie, ogólnie wszystko. Tak więc miłego oglądania i do zobaczenia przy pierwszej rybce.
Był pierwszy. Jest, a nie był. Jest, nieduży maluch. Ale jest. Maluszek, maluszek taki ciutkę, ciutkę koło. Ah. O, i właśnie się spiął. Ale dobrze, bo był bardzo malutki. Ale pierwszy jest. No. Siedzi dobry. No jest taka bestia. Coś koło sześćdziesięciu paru centymetrów, ale patrzcie, jak zawinęła. Ale zawinął skubany. Skubany tak zawinął, że o Jezu święty. Ty, zakręcił się jak...
Będzie sześćdziesiąt bite. Tylko teraz, żeby go ładnie odczepić, bo naprawdę tutaj poplątał ostro się w podbieraku. A zapięty dość dobrze, także nie miał szans, żeby się wypiąć. Woreczek otworzony. Zobaczymy. Myślę, że koło sześćdziesięciu będzie. Dobra, teraz porządeczek zrobimy tutaj. A oczywiście nic innego jak jerk. Jak jerk. O, zaraz zmierzymy miśka i niech wraca do wody. Idziemy szukać następnego. sześćdziesiąt myślę, że mu wystarczy, bo nie jest dużo większy. O taka ciupakabra. No, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt trzy centymetry. Taka ładna bestyjka o wschodzie słońca. sześć trzy. Tak. <laughs> A więc jest. Pierwsza rybka się spięła, druga już wyciągnięta, sześćdziesiąt trzy. Także bardzo miły początek dnia, który zapowiada się no, łowny. Zobaczymy, jak bardzo łowny i czy mocno łowny. A tam w oddali kolega Marcin wspólnie z synem. Ile już? Trzy. I młody zrobił P B. Także biorą. Łowimy dalej. Będzie szczupaczek. Chyba dobry będzie szczupaczek. Czekaj. Chwila, może kotwicę puścić. No będzie dobry. Oj, właśnie był dobry. Puściłem kotwicę i to właśnie mnie zgubiło, że spiął się.
Widzieliście to? Ale tu kurde wyszła bestia. Ale tu wyszła bestia. O kurde, ale fajne to było branie. Trzeba tu się zakotwiczyć szybciutko, bo może on poprawi. Może poprawi. Ale fajne to było. To było świetna ryba. To była przecudowna ryba. I mam nadzieję, że ona siedzi. Siedzi, ale będzie. Będzie duży ryb. Ale już poszedł. Ale kurde, nie mogę darować. Ale był! Nie, widziałaś jaki był? Ale ładny był. No kilka brań było, także było fajnie, była fajna mama, to już widzieliście najpierw przy ściąganiu, bo miałem ziele, uderzyła, znaczy wy, wyszła do dżerka, ale niestety. Później przy rzucie od razu bach było, ale spina. Dzisiaj na razie plejada błędów moich, że tak powiem, podbierania. Bo pierwszego mi się za bardzo tak nie chciało podbierać <laughs> i się spiął. Później wyszedł sześć trzy, później był przy wyspie taki fajny siedemdziesiąt plus. No i ta dziewięćdziesiąt. No ale teraz dołączy za chwilę do mnie Sławek i płynę po niego na brzeg. Właśnie tam gdzieś jest za mną, już się rozładowuje. No i zaraz go zawiniemy i będziemy razem pływać. Tylko muszę tutaj znaleźć odpowiednie miejsce, żeby go zawinąć. Także za chwilę razem ze Sławkiem. Siedzi?
Nie,
Niuniek? Podbierać? Niekoniecznie niuniek.
nie.
Wydawać ci się może, że też niuniek. Czyżbyś jerka założył, czy mi się wydawało? <laughs> Co, nie taki niuniek wcale. No, chociaż no pięćdziesiąt wymiar ma, ale patrz.
Nie, nie. Ale strzelał w ten.
Co?
Strzelał, kurde, ze trzy razy na gumę.
No. Z jerka strzelił.
No ten, o dobra.
A wiesz, gdzie on ma? Dobrze złapał, widzę. Tak, żeby mu tego nie uszkodzić.
Ostry skurczybyk ma za pazurkę. Jeszcze jeden.
O. Czekaj, bo nie widzę, weź po stronę. O tak. O. Jerky? Pokaż ile ma. Maluch, maluch.
Luz.
Poszedł.
Wiem, że
Kraty pierwszego i widzę, że jerka sprawdzonego. <laughs> A tu w maju ładnie pobawiliśmy się z Piotką. Siedzi? Ale krań, Juniuś chyba piękny. Co, znowu jerk czy guma? Guma.
Spinaj się z lucholu.
Spinaj się. Zaraz się ze... Nie, nie zepnie się.
Dostał w dziurę, dobra.
Musisz go wyciąć, nie, wyciągnąć niestety. I się spiął.
Nie.
Jest, patrz, jest. Patrz, trafił. Spory?
Nie, bo to tutaj ziela wlać, ale chyba w miarę.
Chyba w miarę.
Chociaż. A nie, będzie taki chyba malutki, chyba że na plątane ma ten.
Możliwe.
Eee.
Eee, taki sobie. Taki średniak. Aż.
Pięćdziesiąta.
Pięćdziesiąt. O, już się odpiął, patrz jak fajnie.
No wypuść go. No wypuść.
No to dobra.
Połóż.
Weź główkę.
Połóż, połóż, połóż.
O.
Dostał zobacz.
Nosek. Nie.
Ale na żarty.
Pokaż. Co on tutaj ma? Coś z żaru.
No na żarty.
Ale, ale powiem ci szczerze, to już jest przetrawione, bo nie czuć tego. pięćdziesiąt? Zobaczmy, czy wymiar ma
Koło wymiara.
koło wymiara. Ja myślę, że ma pięćdziesiąt trzy centymetry.
Nie. Nie. Nie mam tyle.
Nie ma tyle? A mówię ci, że ma. Mówię ci, że ma.
Ty, no pięćdziesiąt jeden i pół.
Ja mówiłem, że nie ma tyle.
Jaki niuniu. No to mniam, mniam. Niech płynie. To ty powinieneś wypuścić, bo to twoja ryba.
To złapnij go z powrotem, czy go
<laughs> Złapnij go z powrotem teraz. Teraz to mówisz?
poprawić?
A fajniejszy?
No. Znaczy, jak on wyszedł do pierwszy.
No. To nie fajniejszy mówisz? No ale trzeba się przygotować.
Ale raz strzelił pierdzieloniec.
No, poprawił. Jest ich tutaj.
Ciekawe, czy to ten sam, ale mówię, z tego samego miejsca.
No, lekko zapięty, panie. Jest taki pięć pięć, ale jest, tak?
pięć pięć. <laughs> O, o dobra.
O, się odczepił.
Dobrze, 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 dobrze. Chodź tu.
Ja.
Na, nawet może nie.
Pokaż no go do kamery. Weź go ładnie bokiem. O, ło. Akrobacje. Tego jeszcze nie było.
Ja już go chciałem specjalnie, mówię.
Siedzi.
Już?
No a co ty myślałeś?
Kurwa, cztery rzuty.
Siedzi pierwszy szczupaczek.
Podbierakowy? Mały.
E, mały, ale podbierak możesz wziąć. Z samego rańca tylko się zaczęło i jest pierwszy się melduje. Czyżby coś było ciekawiej? O, nieduży.
Standardowy wczorajszy taki.
Nieduży, zapięty na jerka. Elegancko, lekko. O, taka czterdzieści, pięćdziesiąt.
No gdzieś tak.
Pięćdziesiąteczka. Dzień dobry.
Dobra.
Jest? No jest u Sławka, czyli drugi.
No, tego włóż.
Guma? Maluszek, ale jest. <laughs> Proszę. No jakby ten. O.
Kurwa, chodź.
Było.
Master.
No ale jest zawsze. Maluszek. Jeszcze jakbyś się odczepił sam, to by było miło.
Pięć, pięć.
pięć pięć? Nie ma pięć pięć tak samo jak tamten.
Kurwa, chcesz mnie ukuć?
<laughs> Gryźć chce? Może odpaliły?
Tak.
No czemu nie?
No, ogon oddaj.
Niuń. Obślizgun.
I pod...
Pod ponton. No i tyle z dzisiaj. Było miło. W sumie nie mogę co narzekać, bo na katamaranie zameldował się u mnie sześćdziesiąt trzy centymetry szczupaczek. Także to jest taki przyjemny szczupaczek. No szkoda tych dwóch, którego jednego na własne życzenie schrzaniłem, bo zachciało mi się kotwiczyć, zamiast go podebrać i zakotwiczyć. I się spiął na własne życzenie. No i piękny, kurna, był szczupak, gdy nie trafił przy ściąganiu szybkim, a później poprawił, ale niestety spiął się. No, Sławek też tam ćwiknął, przyjechał Sławek na gumy bardziej chciałbym, chociaż też na jerka trafił. Eee, także tyle z dzisiaj. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Hej!